W dzisiejszym felietonie będzie o tym, jak propaganda IPN-owska staje się coraz bardziej chłopsko-rozumistyczna i dosyć prymitywna. O co chodzi, wyjaśnię później. Pretekstem do nagrania tego materiału jest filmik IPN TV Kłamstwo katyńskie od światowej rewolucji, część pierwsza. No, zaczynając od tego, że IPN, no, zatrudnijcie wreszcie jakiegoś grafika, bo to, co widać na ekranie, to po prostu jest śmiech na sali. Ja czasem w Paincie robię lepsze grafiki, no ale rozumiem, że skoro musicie zatrudnić światowej klasy ekspertów, swoich historyków od manipulowania historią, no to czasem na rzeczywiście ludzi, którzy znają się na grafice na przykład, czy edycji tekstów, już nie starcza kasy. No, trochę za mało macie jeszcze tych milionów z budżetu państwa, więc życzę, żeby było jeszcze mniej i żeby już w ogóle te wasze filmiki durne zniknęły. A teraz przechodząc do rzeczy, o co chodzi? W filmiku występuje dr Maciej Korkuć. W terminologii takiej z czasów słusznie minionych moglibyśmy go nazwać człowiekiem, członkiem z ramienia wydelegowanym na front walki ideologicznej, walki o właściwą wersję historii. Dr Maciej Korkuć to jest taki penowski pseudohistoryk, naczelnik oddziałowego Biura Upamiętnienia Walk i Męczeństwa w Krakowie. Człowiek, który między innymi odpowiada za bzdury, które pojawiały się na stronach IPN-u dotyczących Dąbrowszczaków. No ale oddajmy mu głos na początek.
Zbrodnia katyńska była elementem dążenia do przygotowań budowy nowych bolszewickich porządków po tym, kiedy uda się przenieść rewolucję już nie tylko do połowy Polski, ale uda się ogarnąć resztę Rzeczpospolitej, uda się ogarnąć Niemcy, uda się przez rewolucję bolszewicką objąć cały obszar Europy. Stalin i Lenin nigdy nie zrezygnowali z tych planów.
Nie wiem, czy graliście kiedyś w skojarzenia. Taka zabawa szkolna polegająca na kształceniu wyobraźni. Ktoś rzuca jedno hasło, inna osoba drugie i trzeba na podstawie tego wymyślić historyjkę, która będzie uwzględniała jedno i drugie. No i tutaj mamy coś takiego, taki chłopsko-rozumistyczny test na głupotę widza przeprowadzany przez doktora Korkucia. Dwa skojarzenia, kłamstwo katyńskie, światowa rewolucja. Doktor zaczyna się produkować na temat tego, jak połączyć jedno z drugim. No i oczywiście na początek mamy duet Lenin-Stalin. Lenin-Stalin to są dwaj ludzie, dwie strony tej samej monety. Oczywiście oni Robili dokładnie to samo, to byli dokładnie ci sami ludzie, prawda? W 17 roku i w 37 i w 40 roku Rosja radziecka to jest dokładnie oczywiście to samo państwo rządzone przez te same złowrogie siły, bo Lenin i Stalin, którzy nigdy nie zrezygnowali z niesienia rewolucji, jak twierdzi doktor Korkuć. No dobrze, oddajmy mu głos jako ekspertowi do dalszej części tego filmiku.
Bo bolszewicy, idąc na Warszawę, szli na Berlin, na Paryż, być może na Londyn.
Bitwa Warszawska. No, filmik o zbrodni katyńskiej nie mógł się obyć bez wspomnienia Bitwy Warszawskiej. Co ma jedno z drugim wspólnego? Nic, ale według IPN-u jednak coś ma. No, pomijając już absurdalność skojarzeń, to po raz kolejny IPN powiela mit Bitwy Warszawskiej, wedle której tutaj Polska wielka niepodległa stanęła przeciwko hordom bolszewików, milionom, miliardom wręcz atakującym ze wschodu i ich odparła w bohaterskiej bitwie. Prawda jest taka, że w Bitwie Warszawskiej w sierpniu roku 1920 wojsko polskie liczyło od 113 do 123 tysięcy żołnierzy, natomiast Armia Czerwona od 104 tysięcy do 114 tysięcy. No, nie trzeba wielkiego stratega, żeby stwierdzić, że armia mniej liczna, atakująca przeciwko okopanemu przeciwnikowi i starająca się zdobyć duże miasto przy rozciągniętych liniach zaopatrzeniowych, no, ma raczej niewielkie szanse zarówno zajęcia tego miasta, już nie wspominając o tym, że doktor Korkuć twierdzi, że wręcz tutaj na Paryż, na Londyn, na Berlin by ta armia ruszyła. Wojska niemieckie nawet pokonane w roku 1918 dysponowały większym potencjałem zbrojnym niż wojsko polskie w roku 1920, więc po prostu tą armię by nakryły czapkami. O tym, jak były rozwinięte linie zaopatrzeniowe Armii Czerwonej w roku 20, no świadczy, że manewr Piłsudskiego z nad Wkry, ten atak na skrzydło, nie napotkał większego oporu czerwonoarmistów i w zasadzie wygrał bardzo, bardzo szybko tą bitwę warszawską, więc tutaj groza bolszewików, którzy niemal szykowali się do zajęcia Londynu, jak tutaj doktor Korkuć twierdzi, to są jakieś propagandowe broszurki radzieckie powtórzone, no ale nie ma to nic wspólnego z rzeczywistą oceną sił obu stron.
Konsekwentnie w latach 20. i 30. zmierzał do tego, żeby kreować wizję nowego poukładania Europy i nowego poukładania świata.
Doktor Korkuć tutaj sobie bajdurzy o nowym poukładaniu świata przez ruch komunistyczny i ciągle snuje wizję tej międzynarodowej, światowej rewolucji, której częścią tylko miałaby być Polska. No, wyraźnie nie odrobił lekcji, bo to jest taki chłopskorozumizm. Mi się wydaje, że tutaj bolszewicy chcieli dokonać światowej rewolucji w latach 20. i 30. Bzdura, bzdura, bo wystarczy poczytać sobie pisma samego Stalina, który wówczas rządził Związkiem Radzieckim i w marcu 1925 roku, dokładniej 22 marca, on wydał bardzo znamienny dokument o sytuacji międzynarodowej i zadaniach partii komunistycznych. I w nim wyraźnie pisze, że kapitał otrząsnął się z powojennej, czyli popierwszowojennej zawieruchy, że jest już silniejszy, a Niemcy nie są już tym centrum ruchu rewolucyjnego, więc partie powinny skupić się na innych zadaniach i między innymi tutaj wymienia takie dosyć jednak umiarkowane zadania typu organizacja ruchu związkowego, działalność właśnie w poszczególnych krajach. Nie ma tutaj żadnej idei światowej rewolucji, więc gdzie tutaj nowe poukładanie porządku światowego w ogóle? Jednocześnie Stalin stawia na industrializację, stawia na przemiany w samym Związku Radzieckim. To jest koncepcja socjalizmu budowanego w innym kraju. Nie jest to żadna wiedza tajemna, wystarczy spojrzeć do pism i dokumentów radzieckich z tego okresu, więc panie Korkuć, no mniej chłopsko-rozumizmu, więcej czytania. Nie wiem, czy to wynika z głupoty wyrachowania, czy pańskiej niewiedzy, no ale warto by sięgnąć jednak tutaj po dokumenty.
W planach komunistów mówiono wprost, Polska będzie kiedyś częścią Międzynarodowej Republiki Rad, częścią międzynarodowego imperium zarządzanego przez partię komunistyczną.
Koncepcja międzynarodowego imperium zarządzanego przez partię komunistyczną to jest jakiś, nie wiem, absurd. Mnie zatkało, jak to usłyszałem. Na podstawie jakich dokumentów w ogóle tego typu twierdzenia tutaj padają? No warto by je czymkolwiek uzasadnić. Wręcz przeciwnie, tak jak wynikało z poprzednich dokumentów stalinowskich, czy też dokumentów Kominternu, nie było mowy o żadnej międzynarodowej rewolucji. Między innymi to zarzucali Kominternowi ówcześni trockiści, więc też oczywiście kulą w płot i PN-owska bzdura kolejna zaliczona.
Założenie było takie, jak zrealizowano to w Hiszpanii, kiedy pod hasłami frontów ludowych, współpracy z różnymi kierunkami, z ludowcami, z anarchistami, z innymi partiami przyznającymi się do lewicowości, komuniści poczuli się silni, dzięki NKWD, dzięki stalinowcom zaczynali czystki po to, żeby zjednoczyć szeregi wokół stalinowskiej partii komunistycznej.
Fronty ludowe. Hiszpania nie była pierwszym polem do organizacji Frontu Ludowego. Pan Korkuć nie zna się w ogóle na historii międzynarodowej. Pierwszym takim ważnym frontem ludowym był front we Francji tworzony przez socjalistów i komunistów. Również w Hiszpanii wyglądało to zupełnie inaczej niż tutaj jest przedstawione w kilkunastosekundowej sekwencji, gdzie są pomieszane pojęcia. O Hiszpanii warto posłuchać z innych filmów. Tutaj polecam między innymi moje sprostowanie bzdur, które pojawiają się w tak zwanej Czarnej Księdze Komunizmu na temat Hiszpanii. Tam jest ten temat Frontu Ludowego Hiszpańskiego między innymi wytłumaczony.
Jest możliwość zlikwidowania kraju, który oddzielał Związek Sowiecki od Niemiec. Kraju, który już raz stał się przeszkodą w rozszerzeniu rewolucji. Zlikwidować Polskę, gdzie ruch komunistyczny był anemiczny, słaby.
A więc chciano zlikwidować Polskę, gdzie ruch komunistyczny był anemiczny i słaby. No, trzeba powiedzieć, dlaczego był ten ruch komunistyczny w Polsce słaby. No może dlatego, że w roku 1937 w czystkach stalinowskich zginęli najbardziej wybitni członkowie Komunistycznej Partii Polski, a partia w roku 1938 została finalnie rozwiązana i do roku 1939, do wybuchu II wojny światowej jej nie odtworzono. O czystkach stalinowskich w ogóle IPN zapomina i o komunistach, którzy padli ich ofiarami, no bo oczywiście skoro Stalin zabijał komunistów rewolucjonistów, to najwyraźniej według IPN-u dobrze i nie należy wspominać o tych ofiarach Stalina. Tutaj tylko panowie oficerowie, którzy zginęli w Katyniu, to są elitą, której należy żałować i tylko oni są warci właśnie wspomnienia w wielkiej IPN-owskiej historii. Bzdura, pierwszymi ofiarami Stalina masowymi polskimi to byli właśnie komuniści, rewolucjoniści. Takiego opowiadania, opowieści dziwnych treści w tych filmikach IPN-u jest jeszcze więcej. Ja No, z litości nad słuchaczami po prostu daruję wam już kolejnych fragmentów. Wystarczy to, co chyba usłyszeliście. To jest przykład rzetelności IPN-owskiej i właśnie tego członka z ramienia wysuniętego na front walki ideologicznej, czyli doktora Korkucia i jemu podobnych. Zero bibliografii, zero rzetelnej wiedzy historycznej, nie ma żadnych analiz, takie sobie klepanie wykładu, żeby po chłopskiemu, chłopsko-rozumowemu powiedzieć cokolwiek tam sobie do głowy przyjdzie, a jednocześnie właśnie wyrobić tą wierszówkę i zarobić kasę z budżetu państwowego. No wstyd, wstyd i jeszcze raz wstyd, że w ogóle coś takiego się ukazuje i ma to w ogóle jakiekolwiek wsparcie z budżetu. Na tym kończę dzisiejszy felieton. Jeśli Wam się podobało, jeśli macie jakieś uwagi, komentarze, to wpisujcie. Jeśli macie też sugestie jakichś nowych tematów, to zachęcam do podawania, zachęcam do kontaktu. Subskrybujcie, polubiajcie felietony Historii Czerwonej. Dziękuję.